Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Do niedawna grał w tej drużynie. Ciekawe, co będzie chciał dzisiaj udowodnić swoim dawnym kolegom.
Oby tylko pozostał przy sposobach sportowych.
Zaczęli. Benzema. Out. Real Madryt wznowi grę. Toni Kroos. Spójrzmy podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo. Szkoda, mogło być groźniej. Marcelo. Rozciągnięcie gry, podanie na skrzydło do Cristiano Ronaldo. Pereira. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Toni Kroos. Dobrze ustawiony partner w środku pola. Ale znakomicie! Cristiano Ronaldo. Pereira.
Strzela! Zdobywają bramkę. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Blisko pole karne, może strzelać. Pedro Lopez. Piłka wyszła na aut. No, przy tym pressingu nie miał innego wyjścia Cristiano Ronaldo, wypchnięty poza boisko. Pereira. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? No proszę, mur się przesuwa, a sędzia nie reaguje. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Pereira. Benzema. Khedira. Pereira. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Cristiano Ronaldo teraz.
Cristiano Ronaldo jest znany z tego, że najbardziej interesuje go gra z przodu, jak najbliżej bramki przeciwnika.
Pereira. I rozpoczną królewscy od wrzutu z autu. Trener musi dokonać zmiany z powodu kontuzji gracza. Jesus Navas, Sami Khedira, Khedira. No i mamy dobry, udany odbiór. Marcelo, Sami Khedira. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Khedira, Benzema, Jesus Navas. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera. Niezbyt przyjemnie ogląda się spotkanie, kiedy jest tak druzgocąca przewaga jednej z drużyn.
I nie ma co się spodziewać, że obraz gry ulegnie zmianie w drugiej połowie.
Aj, jaka bramka!
Zaczynamy drugą połowę spotkania. No, może być groźnie. Kroos. Ładnie wymieniają podania. Pereira. Nacho Fernandez. Jest okazja, ależ wspaniała bramka. No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka. Spójrzmy na to z innego kąta. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Pereira. Ładnie piętą dograł. Pięknie zgrywa głową do partnera. O, mogło być groźnie, ale obrona nie śpi. Benzema. Jesus Navas. Khedira. David Luiz. Pedro Lopez.
Pereira. Oddaje strzał. Piłka w siatce. Myślę, Włodek, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
To prawda, co w światło bramki, to wpada.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Se está produciendo un cambio.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Sissoko.
Damas y caballeros, nos gustaría darle la enhorabuena al señor y la señora Castro por sus felices bodas de plata.
A, udało mu się odebrać piłkę. Sissoko. Pedro Lopez. No spójrzmy, czy Cristiano Ronaldo straci piłkę. Pereira. No jest w niezłej formie.
Powiem więcej, wyróżnia się.
Kroos. No, będzie gol? Piękny gol! Kolejne trafienie warte zobaczenia w powtórce. Ich przewaga rośnie.
Widać, że nie rezygnują z szans strzelania kolejnych bramek mimo przewagi.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Wiadomo było przed spotkaniem, że nie będzie to zacięty mecz, ale liczyłem, że przeciwnik podejmie jednak walkę.
Sam zapał to za mało, różnica klasy jest ogromna.
No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Schodzi Cristiano Ronaldo. Rozpoczęli od rzutu wolnego. No fatalnie spudłował. Mogli podwyższyć prowadzenie.
Toni Kroos. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. David Luiz. Sami Khedira. Jesse Rodriguez.
Se jugarán cinco minutos de tiempo suplementario.
Khedira. Powinien dośrodkować. Pereira. Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni.
Atención, atención a todos los asistentes. Se recuerda que no
Mecz był bardzo jednostronny.
No, wystarczy spojrzeć na wynik.
olvide ninguno de sus objetos personales debajo de sus asientos.
Było na co patrzeć, było czym się emocjonować, ale to już koniec.
En caso de haber extraviado algún objeto, el estadio dispone de un
Żegnają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Czaranowicz.
podrán pasarse a recoger.
Zdobywają bramkę. Brawo! Gol! Jest gol! Ależ piękna bramka!